Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj mamy puszkę małą z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia trzy. No i sobie ją otworzymy, zobaczymy, czy jakieś fajne limitki wpadną. Mówię, będę chyba te małe puszki tylko otwierał, bo no najbardziej się opłaca. Cenowo też wychodzą fajnie, bo nawet z tą promką, którą wam mówiłem, to jest około tam dwudziestu pięciu złotych jakoś, więc całkiem przyjemnie. dwudziestu trzech, bo nie wiem, co powiedziałem. No nie, no tego pana to już chyba trzeci raz trafiłem. Niedobrze. Jakić i Hernandez. Muszę sprawdzić. Tego na pewno mam Lindstroma, to ja będę kurde miał jego. No i lecimy. Karta moment. Będzie czy nie będzie? Tutaj już widzę powtóreczkę, czyli stroje Lecha. Rising Star, te są mega fajnie zrobione. Magicen. Dajcie znać, czy wy zbieracie tą kolekcję i jak wam idzie zbieranie. Czy zbieracie tylko podstawową kolekcję, czy zbieracie coś więcej. Dajcie znać w komentarzach. Dominator Isak. Kolejna saszetka. Titan. O, i Gavi. To fajny trafik. Mega fajny trafik. No i ostatnia saszetka. Miejmy nadzieję, że tu będzie coś fajnego. No ale już widzę, że nie. Jest, jest, jest coś fajnego. Niestety powtórka, ale jest Topmaster Mendy, czyli będzie na wymiankę. Szkoda, że nie jakiś inny Topmaster, ale zawsze dobre i to. Mega fajnie. Edward Mendy wpada nam, więc całkiem git. Myślę, że one około piętnastu do dwudziestu złotych będą chodzić obecnie, więc nawet puszka by się zwróciła. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Dziękuję za to, co robicie, bo naprawdę ostatnio są mega wyświetlenia i mega fajnie się nagrywa dla was. No i co, życzę wam miłego dnia i życzę dużo zdrówka, szczęścia i dużo kart. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć.